Halo, halo, hej, cześć, dzień dobry wam wszystkim ludzie, z tej strony Kzakiz. Dzisiaj jesteśmy w G T A Vice City. Więc tak, Definitive Edi- Edition oczywiście. Yy, gra, której zaczęło się całe moje granie, praktycznie mówiąc. Gra nawet spoko, ale... Cóż, przejdę ja i teraz wa- z wami przejdę.
Hey, hey, guys, it's uh, Ken Rosenberg here. Hey, hey, great, hey. Well, uh, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very uh, keen to start a business relationship. So, uh, if all goes well, we should uh, be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay? One operates the, uh, the business, and the other one does the flying. Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go.
Got it?
one hundred percent pure grade A Colombian, my friend.
Let me see it.
The greens?
Tens and twenties. Used.
I think we have a deal, my friend. <laughs>
Oh, shit! Come on, get out of here, drive!
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
No dobra. Yy, więc jak widzicie, yy, na pewno w tej grze nasz główny bohater teraz mówi. Nie to, co było w yy, przypadku G T A yy, trzy, gdzie Claude nic nie mówił. Głównym bohaterem oczywiście jest yy, Claude. Znaczy, yy, dobra, trójki. Yy, tej części oczywiście jest Tommy Vercetti. No, gierka super. Przejść nie przeszedłem. Misja z, heli z helikopterkiem, więc wiecie sami. Ale na spokojnie damy radę. Zaparkujmy. Czy nie to? Można tak. No i dobra. Tutaj trochę gra nam mówi. Zatrzymaj się w obrębie różowego znacznika, to żeby grę zapisać. No i tutaj mamy też ten... No. Misję tak jakby. Stary przyjaciel.
Hello, Sonny.
Tommy! Tommy, it's been too long. I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. Fifteen years. Seems like only yesterday.
I guess that's a perspective thing.
Hey, doing time for the family is no piece of cake. The family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead.
You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money.
No, Sonny. I don't have the money.
That was my money, Tommy! My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with!
Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back, and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible.
Hey, I already know that. You're not a fool.
Pierwsze, co mi się tam zrzuciło do oka, oku, brawo ja, do oka, to, że yy, tutaj wisi plakat Claude'a.
Hey, where's your car, honey?
Więc tutaj też ciekawe.
I smile at everyone.
E, dobra. Yy, mniej tego partii, yy, tego gadania. Skupmy się bardziej na gierce. Yy, zróbmy parę misji. Myślę, że dwie będą wystarczające na razie jak na pierwszy odcinek. Yy, no i co? Bierzemy auto. Yy, tutaj stacja radiowa. Dlaczego mnie policja goni? Nie. No nie, no. Dobra, jestem na miejscu. Zobaczmy, co dla nas ma Ken. Impreza.
Go get some sleep, he says. <laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do?
Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then you're gonna kill them.
That's a good idea. That's a great idea. Let me think, let me think, let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, not gonna happen.
I told you, shut up. I'll go myself.
Oh, whoa, whoa, whoa. Hey, I like nineteen seventy-eight too, but, you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons.
What's wrong with the way I'm dressed?
Okay, look, here. Stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go, come on.
No dobra.
I think he is.
Nie zmień ciuchy w sklepie Rafaela.
Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt.
<laughs> Dobra. Więc tak, yy, tutaj trzeba... Ja jeszcze tak nie pamiętam tutaj dobrze dróg, to jak i gdzie, ale myślę, że na spokojnie ogarniemy sobie gierkę. No i dobra. Rafael, dawaj mi ciuchy. No nie źle, ale mogło być lepiej. Szczerze powiedziawszy,
Hmm, nice bike.
szczerze powiedziawszy, daj się do pułkownika. Ja pożyczę ten motor.
No, my bike!
Wal się. Dobra. Idziemy. Pułkownik jest tam, dobrze. Na spokojnie. Yy, też tutaj też jest trochę do zbierania, skoki to są inne trofea, więc też ja będę robił, ale też poza odcinkiem. Bo raczej to nie będzie was interesowało, co ja będę robił. Zresztą, jak jest trudno czasami jeździć, to jest hit. No ale dobra. Jesteśmy, o kur... Za mocno, za dużo gazu dodałem.
Actually, take me to the pole position.
No dobra, trochę widzę rozgadani. Weźmiemy sobie auto jednak, bo jednak w aucie będzie mi lepiej.
Will you be working for my father?
Bo jednak wiadomo. Mm.
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Maybe.
It's so difficult having a rich and powerful father. Vamos.
O Jezus. Dobra, nie chcę sobie też takiej karmy na razie robić. Nawet nie wiem, jakie są trofea, ale myślę, że po tym odcinku sobie sprawdzę, jakie są.
See you around, handsome.
I'm sure you will.
E, tylko stuwa? Co to za pieniądze? Dobra, no, do, dostarczono, więc stój do kryjówek, dobra. O Jezus się! Za mocno. Dobra, no to jeszcze jedną misję wykonajmy i zakończymy sobie ten odcinek. Więc no. Kurwa. Prawy. Muszę też uważać, muszę się przyzwyczaić też do innego sterowania, bo tutaj inaczej się steruje G T A trzy. No ale tak już bywa. Dobra, prawie gliniarz przyjechałem. Zobaczmy, co tam do nas ma. Ciemna uliczka.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of twenty keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu.
I'll go pay him a visit.
Take it easy now.
No, Kenta Paula też możecie kojarzyć z G T A San Andreas, jeżeli graliście w pewnym rozdziale gry, ale no nie będę na razie nic spoilerował, no bo to nie ma sensu. No ale spokojnie jedziemy. Ja i moje spokojnie. Na razie to tutaj to i tak nie jest za duża mapa, bo tak, tak, większość tutaj nadal pokażę mapę, że tutaj to nie jest takie duże, no. Dobra, trochę to jest, tak, ale no. Bez przesady, jeżeli miałbym porównać, to nie wiem, czy G T A trzy jest większe, mniejsze, trudno mi powiedzieć. E, dobra.
Złóżmy wizytę.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know who I am?
I'm looking for some English guy.
Hey? Kent Paul. Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor round here. I'll sort things out, you know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate.
Get lost, honey. Oi, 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 oi. You Ken Paul? I'm a friend of Rosenberg's.
Rosenberg. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. <laughs> Get another drink, bruv.
Everybody's a comedian. Listen to me. I'm missing twenty keys and a lot of cash.
Drugs, mate, it's a mug's game.
What do you know about it?
Oi, oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals that kitchen of Hotel on Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out.
I will. And I'll be seeing you around.
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out. Give me a drink. And where's that slut?
No dobra. Znajdź kucharza na Ocean Drive. Okej. No tu szukajmy. Tutaj wiem, że też jest sporo misji pobocznych. Jeszcze szybko sobie sprawdzimy w statystykach. Ile mamy misji? Misji, misji. Proces ukończenia, próba wykonania misji. O! Nie, to są rozwałki. Te paczki. Hmm. Paczki, wizyty. Nie przestępcy. Hmm. Na razie tu nie widzę nic takiego. Dobra, czy widzę, że misji na razie nam nie pokaże ile. Chyba że gdzieś jest niżej. Jak, jak widzę, nie ma. Więc no, na razie piętnaście minut. Gram dalej, niestety nie widać ile misji jest. G T A trzy było widać, tutaj nie ma pokazanych ile jest. No ale trochę też ich będzie, chociaż gra też jest trochę krótka, ale jednak warto. <laughs> Dobra, jak ja śmiesznie blisko niego stanąłem.
Hey, what you looking at? You better start talking. Hey, make me, you prick. Come on, then.
O ty śmieciu, chodź tu. Chodź ci dupę skopię. Weź jego komórkę. Zdobywasz, zdobywasz telefon komórkowy.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty.
You want some too?
Hey, chill. I want what you want, brother.
Oh, yeah? And what's that?
Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, hey, whoa. Well, no need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
You sure about that? Here, take this.
Follow me.
Oho.
This way.
Eee, do kucharzy pobiegłem. Kurde, Tommy, nie męcz się tak. No, wiadomo, przyda się na pewno nieskończony sprint.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop's a couple of blocks away.
Jedź do ammunition. Dobra. Muszę tutaj cofnąć. No i oczywiście jakiś idiota we mnie wjechał. Czyli standard.
Sexy.
Dobra, daleko, no jeszcze trochę. Dobra, tutaj. No i dobra. Jedziecie po rodzaju broń. Okej. Co za chłop. Dobra. Ruszajmy.
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy.
Dobra, to było dobre. No i cóż, ja widzowie... Um, no cóż, no... Pierwszy odcinek na razie to był. Ja mam nadzieję, że się podobało. I będziemy się widzieć w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!